No, witam wszystkich. Słuchajcie, widzę, że duże poruszenie jest przy informacji, że tam jedna z pań będąca sędzią w sądzie, skazująca prawomocnie na karę odsiadywania wolności, ograniczonej wolności w więzieniu, dalej pracuje. Jest to dziecko starego systemu. Ojciec był agentem, ojciec był kapusiem, ojciec był wyszkolony najprawdopodobniej w służbach moskiewskich, a może i gdzieś tam figurant w GRU. No to jest chyba, musicie o tym wiedzieć lub się domyślać. To jest takie pokłosie tego, co się działo w PRL-u. Tych dzieci resortowych jest bardzo dużo. Sam grałem w piłkę i w tym czasie, kiedy ja miałem tam powiedzmy 18 lat, grałem w piłkę w wojskowym klubie, no to takich było bardzo dużo, że służbę wojskową odbywali w sekcjach, różnych sekcjach sportowych, czy to w koszykówce, czy to w sekcji ręcznej, piłki nożnej, lekkiej atletyki i tak dalej. No to było takich dzieci resortowych bardzo dużo, że dostawali za darmo mieszkania, stypendia, wyżywienie, sprzęt, wykształcenie, bardzo często nie będąc na wykładach, na egzaminach i tak dalej. No to musicie chyba o tym wiedzieć. Dostawali później mieszkania na mieście, te po mieniu wojskowym, później za grosze wykupywali, no dorabiali się grubych pieniędzy, grubego majątku. Chyba to musicie wiedzieć. No bo jeśli nie, no to jak możecie oceniać sytuację, która jest aktualnie w Polsce, kiedy dzieci komunistów rządzą? Są na wysokich stołkach i rządzą, decydują o was. Jedyna szansa, niewielka, ale szansa jest w tym, że gdzieś tam zadziała jakiś mechanizm, że w wyborach wybierzecie kogoś, który na tą chwilę nie jest na tyle rozpracowany i na tyle nieupubliczniony, że być może jest szansa na kogoś spoza tego układu. Ja myślę, że nie ma. Nie ma takich ludzi. Wszyscy w polityce.